Proszę Państwa, Polska w tym czasie, kiedy w Stanach Zjednoczonych były wybory, no, wchodzi w taki niebezpieczny chyba zakręt najnowszej naszej historii z powodu tego, że na początku stycznia tego roku została wszczęta wobec Polski bezprecedensowa procedura badania stanu, sprawdzania stanu demokracji i praworządności w Polsce. Bezprecedensowa przez organy Unii Europejskiej, dlatego że jeszcze wobec żadnego kraju członkowskiego taka procedura nie była wszczynana. Ona nie tylko została wszczęta, ale w lipcu doznała pewnej eskalacji. Otóż Komisja Europejska, a więc organ władzy wykonawczej Unii Europejskiej, postawił Polsce coś w rodzaju ultimatum w postaci tak zwanych zaleceń do wykonania przez polski rząd. Termin tego ultimatum upłynął 27 października, a więc tuż przed wyborami amerykańskimi. No i polski rząd nie odpowiedział na te zalecenia, nie tylko ich nie wykonał, ale w ogóle nie odpowiedział Komisji Europejskiej. Pani premier Beata Szydło chyba 28 albo 29 października oświadczyła, że rząd polski takiej odpowiedzi udzieli w bliżej nieokreślonej przyszłości, ale jednocześnie scharakteryzowała te zalecenia jako podyktowane względami ideologicznymi i politycznymi, a nie merytorycznymi. W tej recenzji mieści się zawoalowana krytyka, więc bez względu na to, kiedy i jakiej odpowiedzi polski rząd udzieli na te zalecenia, prawdopodobnie Komisja Europejska uzna tę odpowiedź za niezadowalającą. No i ponieważ wybory w Stanach Zjednoczonych były zaskakujące dla wielu polityków europejskich, czemu wyraz dał chociażby minister Steinmeier. No i jak się Państwo domyślacie, Europa nadal jest trzymana w napięciu i z tego powodu, który zapoczątkował nieoczekiwany wynik wyborów w Stanach Zjednoczonych, zapanowało coś w rodzaju okresu wyczekiwania i ta egzekucja na Polsce została chyba trochę odroczona, ale nie na długo. Ale nie na długo. Zanim przejdę do tego, że nie na długo, to kilka chwil się zatrzymajmy nad tym, co Komisja Europejska, co Unia Europejska może Polsce zrobić w związku z niewykonaniem zaleceń, jakie skierowała w lipcu Komisja Europejska wobec polskiego rządu. Czy dysponuje jakimiś środkami dyscyplinującymi? Niestety tak.
Niestety tak. Na podstawie traktatu lizbońskiego Komisja Europejska może skierować der polnischen Frage, jakby to powiedziano po niemiecku, czyli kwestię polską do ostatecznego rozwiązania do Rady Europejskiej. To jest organ władzy ustawodawczej Unii Europejskiej. Jego przewodniczącym jest Donald Tusk. On ma dwie bardzo ważne kompetencje, mianowicie może otwierać i zamykać posiedzenia tej Rady, to jest wielki dygnitarz. No i ta Rada Europejska już dysponuje środkami dyscyplinującymi kraje niepokorne w postaci na przykład pozbawienia prawa głosowania w organach stanowiących Unii Europejskiej. To jest bardzo dotkliwa sankcja, dlatego że kraj, który nie uczestniczy w głosowaniach w organach stanowiących, może zostać przegłosowany, to znaczy zmuszony do postępowania, które wcześniej uznał za sprzeczne ze swoim interesem państwowym. To wcale nie jest takie bez znaczenia. No i nawet sankcjami dysponuje, sankcjami rozmaitymi, takimi karnymi. Ale żeby Rada Europejska taką decyzję podjęła, to zgodnie z traktatem lizbońskim musi panować, ta decyzja musi zostać podjęta jednomyślnie. A ponieważ węgierski premier Viktor Orban wcześniej zapowiedział, że nie ma takiej możliwości, żeby Węgry poparły jakikolwiek wrogi wobec Polski krok na terenie Unii Europejskiej, to wygląda na to, że tej jednomyślności może nie być, bo inne kraje Grupy Wyszehradzkiej też mogą się do tego węgierskiego sprzeciwu przyłączyć, no i wtedy Rada Europejska takiej decyzji nie będzie mogła podjąć z powodu braku jednomyślności. Czy w związku z tym Unia Europejska dysponuje jeszcze jakimś dodatkowym środkiem dyscyplinującym? Niestety tak. Niestety tak. Zgodnie z traktatem lizbońskim dysponuje pewną instytucją, która się nazywa klauzulą solidarności. Klauzula solidarności stanowi, że jeżeli w jakimś kraju członkowskim Unii Europejskiej pojawiło się zagrożenie dla demokracji, to Unia Europejska na prośbę tego państwa może udzielić mu bratniej pomocy, nawet w postaci interwencji wojskowej, dla przywrócenia, dla usunięcia zagrożeń dla demokracji. Z brzmienia traktatu lizbońskiego wynika, że z taką prośbą Powinny się zwrócić władze tego państwa. No ale co zrobić w sytuacji, kiedy zagrożenie dla demokracji i praworządności płynie właśnie od tych władz? A przecież takie są oskarżenia, taka jest diagnoza i Komisji Weneckiej, i Komisji Europejskiej, a zwłaszcza jej wiceprzewodniczącego Fransa Timmermansa, który na urodzinach u byłego prezydenta naszego nieszczęśliwego kraju Lecha Wałęsy zapowiedział, że w sprawie demokracji w Polsce nie odpuści. No cokolwiek by to miało znaczyć, zabrzmiało to groźnie dosyć. Jakie kuku może nam zrobić? Proszę Państwa, więc wiadomo, że skoro takie zagrożenie dla demokracji płynie od władz, no to one się z prośbą taką nie zwrócą, to mowy nie ma. Zatem ktoś będzie musiał te władze wyręczyć. I moim zdaniem to jest główne zadanie Komitetu Obrony Demokracji. To jest główne zadanie Komitetu Obrony Demokracji, którego przewodniczący pan Mateusz Kijowski, filut na utrzymaniu żony, jest oswajany z tą rolą, którą ma odegrać. Mianowicie on kilkakrotnie już był w Brukseli, gdzie był przyjmowany przez tamtejszych dygnitarzy z rewerencją taką, jakby był co najmniej premierem albo prezydentem państwa, więc i on jest oswajany z tą rolą, no i oni z nim są trochę oswajani, bo z nim się trzeba trochę oswoić, bo tak nie jest takim, że tak powiem, politykiem typowym. <clears throat> Ale no, jest czy nie jest, to zadanie wykona z całą pewnością. Drugim zadaniem, właściwie chronologicznie pierwszym zadaniem Komitetu Obrony Demokracji, do którego ono się właśnie szykuje, bo na 13 grudnia, jest wywołanie rozruchów o zasięgu ogólnokrajowym, żeby sprowokować rząd do reakcji. A kiedy rząd zareaguje na przykład nerwowo na te rozruchy, czy siłowo, jeśli zwłaszcza gdyby były połączone z jakimś niszczeniem mienia, z jakimiś tam niepokojami, no to wtedy zostanie oskarżony to o terroryzm państwowy. No i mamy wszystkie przesłanki, które przewiduje właściwie traktat lizboński dla uruchomienia procedury pod nazwą klauzuli solidarności. Jedna rzecz jest tutaj pod znakiem zapytania występuje, to znaczy jak się w tej sytuacji zachowa nasza niezwyciężona armia. Nasza niezwyciężona armia jako wielki niemowa nic nie mówi, no ale nie wszyscy zachowują w tym zakresie dyscyplinę, bo niedawno przemówił, z obfitości serca usta mówią i niedawno najbardziej obfite chyba obfitość serca miał pułkownik rezerwy Adam Mazguła, który powiedział, że w razie czego nasza niezwyciężona armia stanie na nieubłaganym gruncie obrony konstytucji, to znaczy zbuntuje się przeciwko rządowi. No i w tym kierunku płyną zachęty ze strony organizatorów protestu na Protestu obywatelskiego na 13 grudnia. Tam wzywają służby mundurowe, a więc policjantów i wojskowych, żeby wypowiedzieli rządowi posłuszeństwo. Jest to otwarte wezwanie do buntu przeciwko rządowi, także już dalej można tylko to wykonać, już dalej posunąć się w retoryce nie można. Doszliśmy do pewnego kresu takich, powiedzmy, pogróżek słownych. Dalej już musi być albo nastąpi czyn, albo nie. No to wtedy zobaczymy, co się będzie działo. Proszę Państwa, 13 grudnia, nie sądzę, żeby 13 grudnia się to wszystko rozstrzygnęło, bo to może być tylko detonatorem jakiegoś procesu, który tam będzie trwał trochę, będzie rozciągnięty w czasie. No ale może się ten proces właśnie wtedy rozpocząć. Możemy mieć, mówiąc krótko, powtórkę z 13 grudnia 1981 roku, kiedy nasza niezwyciężona armia stanęła na gruncie obrony socjalizmu i sojuszu ze Związkiem Radzieckim. No teraz już socjalizmu bronić nie będziemy, ale demokracji też można bronić i sojuszu z Unią Europejską, to jest prawie tak samo jak ze Związkiem Radzieckim, bo Związek Radziecki ma to do siebie, że zmienia położenie. Raz jest na wschodzie, innym razem na zachodzie, ale nasze stare kiejkuty nieomylnym tropizmem wyczuwają, gdzie Związek Radziecki aktualnie jest i się ku niemu twarzą zwracają, frontują do niego, krótko mówiąc, oferując gotowość swoich służb.